Restauracja oznaczona w przewodniku Michelin w Saigonie, w Wietnamie. Chodźmy zobaczyć, jak się to prezentuje. Restauracja mocno turystyczna, więc zaraz sobie zobaczymy, jakie tam mają pyszności i czy te pyszności są warte swojej ceny. Miejsca są tutaj wszystkie zajęte i trzeba czekać w kolejce, jak się nie zrobiło wcześniejszej rezerwacji, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. I restauracja się chwali, że jest w przewodniku Michelin za kolejne lata tutaj. Dań mają całkiem wyborną, ale tak jak sobie porównasz ceny, które są dostępne w innych restauracjach, no to tutaj jednak troszeczkę wyższe można spotkać. Takie powyżej 100 tysięcy, 200 tysięcy wietnamskich dongów. Pierwsza potrawa, kwiaty dyni, smażone w czosnku, w zalewie. Tutaj mamy piękny okaz kwiatuszka, więc spróbujemy jeszcze. To jest całkiem niezłe. W takiej słonawej marynacie. Dobrze smakuje, pięknie wygląda. Pierwsze jest bardzo fajne. Płatki są mega soczyste. Tutaj mamy sałatkę z lotosem, a dokładnie korzeniem lotosu. Wygląda w ten sposób. Korzeń lotosu jest naprawdę bardzo charakterystyczny. Mamy prażynkę. Prażynkę maczamy w sosie rybnym z cukrem i z chili. Kładziemy korzeń lotosu, kładziemy składniki. Tutaj mamy jeszcze wieprzowinkę, którą dobrze jest pomaczać w sosie. Mamy coś takiego. No i zajadamy. To jest dobra. Ta restauracja jest w centrum Saigonu i ma takie zacne logo, jakie tutaj widzimy. A to jeszcze jest łodyga lotosu, tak sobie wygląda, będę chrupał. Słonawe, kwaśnawe, dobre. I na samym końcu przychodzi rybka. Wężogłów z makaronem ryżowym, z sosem, najbardziej śmierdzącym na świecie sosem, maptą, który jest zrobiony z fermentowanych krewetek. Śmierdzi okrutnie. Smakuje z potrawami całkiem nieźle. Jest oczywiście sos rybny z cukrem i chili, więc teraz muszę sobie zrobić taki mały zestaw, więc prawdopodobnie mam wziąć troszeczkę makaronu. Biorę sobie fragment rybki, gorący talerz. To jest wężogłów.
Zmoczę tą rybkę w sosie. Rybka nabierze aromatu sosu. Dużo tego sosu dałem. No i teraz co? Mam makaron, mam rybkę, więc zajadam. Ten sos lepiej smakuje niż pachnie. Do tej rybki pasuje idealnie. To też jest fajne. Cenę wszystkich dań wyświetlam tutaj, ponieważ już nie spamiętałem, ile to kosztuje. Było pysznie. Ogólnie rzecz biorąc, na samym początku byłem sceptycznie nastawiony do tej restauracji, natomiast restauracja mnie zaskoczyła pozytywnie. No pewnie przez to jest tutaj tyle ludzi. Na dzisiaj to wszystko. Komentuj, subskrybuj, polub. Zapraszam na mój kanał.